Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po scenerii, która mnie otacza, kolejny odcinek z serii Wiola komentuje internet. Dzisiaj znowu nadajemy z mojego biura, znowu mam intensywny dzień pracy, już jeden z ostatnich, więc będziecie mogli na jakiś czas odpocząć, myślę, od odcinków nagrywanych sprzed komputera. Pogoda robi się coraz lepsza, więc mam nadzieję, że uda nam się trochę pochodzić po tej Korei w przyszłości. Ale dzisiaj jesteśmy jeszcze tutaj i dzisiaj odcinek, w którym pokażę Wam i postaram się odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania przez Polaków o Koreę. Najczęściej zadawane w przeglądarce Google, którą mam tutaj, ale nie będę Wam tak yy, pokazywać z komputera. Ktoś mi w ostatnim odcinku napisał, że mam nagrywać ekran, to będę nagrywać ekran. Uwaga, włączam nagrywanie. Memory? Nie, Windows G. Piszę sobie tutaj w wyszukiwarkę, czy Korea i zobaczymy, co wyskakuje. Jakie pytania wyskakują jako pierwsze i postaram się Wam odpowiedzieć na te pytania, bo to są zadawane pytania najczęściej. Nie ograniczymy się jednak tylko do pytania, czy Korea, zapytamy też, czy Koreańczycy, czy Koreanki. Co tam nam jeszcze przyjdzie do głowy. Zobaczymy, jak nam czas pozwoli. To jest kolejny odcinek z serii Nagrywam w przerwie w pracy, więc czasu mamy tylko trochę. Dobrze. Czy Korea? Spacja. Czy Korea Południowa jest w NATO? Trochę jestem zaskoczona, że pierwsze pytanie, jakie tutaj wyskakuje, to pytanie o NATO. Takie mądre zadajecie pytania, powiedziałabym tej przeglądarce. Tu jest też trochę pytań o Koreę Północną, ale nie, no to my musimy tutaj za- zacieśnić o, do Korei Południowej. Odpowiem tylko, czy Korea Południowa jest w NATO. Otóż nie jest, ale jest jednym z państw partnerskich, czyli jakby nie jest w NATO, ale koleguje się z NATO. Mówiąc takim chłopskim językiem, a raczej moim. Południowa. No i dalej wyskakuje to NATO. Kolejne pytanie. Czy Korea Południowa jest droga? I to pytanie często zadajecie, ale też często można znaleźć to na, odpowiedź na to pytanie w moich odcinkach. Zależy, jak na to spojrzeć, bo najniższe zarobki w Korei Południowej, najniższa stawka godzinowa w Korei Południowej to y, dziewięć tysięcy wonów, czyli około trzydzieści złotych. Po, trochę ponad dziewięć tysięcy wonów, czyli to rzeczywiście trzydzieści złotych za godzinę. Raczej większość osób zarabia więcej niż trzydzieści złotych yy, godzinowo. Zwykle zarobki w Korei podaje się na rok, czyli na przykład takie zarobki dla pracownika firmy roczne to powiedzmy czterdzieści, około czterdzieści milionów wonów rocznie, co daje nam około stu dwudziestu tysięcy złotych, czyli powiedzmy dziesięć tysięcy złotych Na miesiąc to jest taka stawka dość popularna w Korei wśród pracowników biurowych, nie jakichś pracowników biurowych wyższego szczebla. Ceny niektórych produktów są wyższe od cen w Polsce, na przykład, nie wiem, ceny owoców są zwykle wyższe od cen w Polsce. Ostatnio jest hit, bo y, niesamowicie drogie są jabłka w Korei. Sześć jabłek, takich, czy pięć jabłek kosztuje około sześćdziesiąt złotych, wychodzi dziesięć złotych za jabłko. Naród się już prawie zbuntował. Prezydent powiedział, że będziemy w takim razie sprowadzać jabłka z Japonii. To już w ogóle naród się zbuntował. Ogólnie, ogólnie hit i polecam polskim plantatorom jabłek, żeby się zainteresowali tematem. Owoce są drogie, ale na przykład owoce morza są tanie. Mięso w supermarkecie jest droższe niż w Polsce, dużo droższe, czasami kilkukrotnie droższe, ale też zależy jakie. Na przykład wołowina jest bardzo droga, ale już na przykład polędwiczka wieprzowa jest dość tania, za to boczek jest bardzo drogi. I yy, ciężko jest powiedzieć, czy Korea jest droga, ale przeciętny Koreańczyk raczej może pozwolić sobie na wygodne życie, może pozwolić sobie na ubieranie się w markowe ubrania, wychodzenie do restauracji kilka razy w tygodniu, jeżdżenie nowym samochodem, co zresztą widzicie zawsze na ulicach, w moich filmikach większość samochodów jest nowa. Dla przeciętnego Koreańczyka Korea Południowa nie jest z mojej perspektywy bardzo droga, chociaż Koreańczycy pewnie powiedzą, że jest droga. Dla Polaka, który przyjeżdża jako turysta do Korei, też nie jest bardzo drogo, bo na przykład yy, na mieście najemy się yy, dość dość tanim kosztem, pamiątki też kupimy dość tanio, kawy też napijemy się tanio, wycieczki też nie są bardzo drogie, bilety na pociągi też nie są droższe niż w Polsce, więc nie jest droga Korea Południowa. Kolejne, czy Korea Południowa jest bezpieczna? To często podkreślam w swoich filmikach, Korea Południowa jest jednym z bardziej bezpiecznych krajów, jeżeli chodzi o, nie wiem, o to, czy przejdziemy sobie ulicą w nocy o dwudziestej trzeciej i nikt nas nie zaczepi. Wszędzie na ulicach są kamery, wszędzie w budynkach są kamery, w ogóle wszędzie są kamery i bardzo często piszecie, że to jest, to jest ograniczenie wolności i że nie wyobrażacie sobie żyć w takim kraju, ale wpływa też to bardzo na poczucie bezpieczeństwa. W internecie natomiast możemy wyszukać bardzo dużo informacji o jakichś przestępstwach z Korei, bo takie rzeczy często chce się oglądać, więc dużo jest informacji na ten temat w internecie. Lubimy czytać i słuchać i oglądać na temat rzeczy, które no, nie mieszczą nam się w głowach, więc wszystkie jakieś większe przestępstwa w Korei są szeroko nagłaśniane, ale z perspektywy Polki Korea Południowa jest bardzo bezpieczna. W sensie, no, ciężko jest o kraj, w którym będziemy się czuć tak bezpiecznie, że na przykład, nie wiem, zostawimy swoje rzeczy gdzieś w restauracji, pójdziemy do łazienki i możemy mieć pewność prawie dziewięćdziesięcioośmioprocentową, że nikt nam ich nie zabierze, że nikt nam nic nie podprowadzi, coś, nic nie będzie się interesował naszymi rzeczami, że jak zgubimy portfel w metrze, to na drugi dzień znajdziemy go w biurze rzeczy znalezionych, że jak upuścimy kartę, to nikt jej nawet nie podniesie, żeby nie być posądzonym o kradzież i po prostu znajdziemy ją od razu. Tak samo jest z zaczepianiem na ulicach, jakimiś, nie wiem, chuliganami pod blokami, czegoś takiego tutaj raczej nie uświadczymy. Więc z takiego punktu widzenia Korea jest bardzo bezpieczna i jedyne, na co mm, trzeba uważać, to różne stowarzyszenia religijne, które potrafią zaczepiać ludzi, szczególnie obcokrajowców w turystycznych miejscach, oferować im na przykład, nie wiem, jakąś ceremonię parzenia herbaty albo coś takiego i yy, proponować im pójście z nimi. Zwykle nawet jak się z nimi pójdzie, to nic się nam nie stanie, no ale to, to jest takie niekomfortowe i ciężko jest przewidzieć, czy te, to zrzeszenie, zgrupowanie religijne jest bezpieczne, czy nie, więc jedynie na to bym uważała w Korei. To, na co bym też uważała, ale to na całym świecie, to różne kluby i tego typu miejsca. Nie mam żadnych doświadczeń z takimi miejscami. Byłam chyba z raz czy dwa razy w klubie i to w ogóle z moim mężem. Jeszcze nie był moim mężem. Było śmiesznie, nikt, nikt, nikt mnie nigdy tam nie zaczepiał, ale na jakichś grupach dla obcokrajowców w Korei zdarzają się różne historie. Dziewczyny piszą, że nie wiem, jak jacyś mężczyźni byli dla nich natarczywi, więc na to zawsze trzeba uważać w każdym kraju. Ale jeżeli chodzi o takie zaczepianie na ulicy, gdzieś w takich miejscach, gdzie chodzą, nie wiem, osoby w moim wieku, to nigdy nie, nie przydarzyła mi się żadna niebezpieczna sytuacja. Kolejne. Czy Korea Południowa jest bogatym krajem? Myślę, że na odpowiedź na to pytanie była zawarta w tym, czy jest droga, ale yy, sprawdźmy. Produkt krajowy brutto Korei Południowej. G D P, produkt krajowy brutto, P K B na jednego mieszkańca to trzydzieści cztery tysiące dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Sprawdźmy P K B Polski. siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, więc jest bogatsza niż Polska, można tak powiedzieć. Bardzo dużo jest pytań, czy Korea Południowa jest, dro-, jest bogata, jest, tu jest, czy jest bogatym krajem, czy jest bogata, czy Korea Południowa ma atom? Nie ma. To nie ta Korea. Mamy tutaj tylko elektrownie atomowe i to są chyba jedyne atomowe rzeczy, jakie tutaj są. Czy Korea Południowa lubi Polskę? <laughs> Jakie urocze pytanie. Lubi Polskę, oczywiście. Nie, lubi. Korea Południowa i, Ko-, i Polska prowadzą wspólne interesy. Polska całkiem niedawno podpisała dość duże kontrakty na maszyny z Korei Południowej, na, na sprzęty wojskowe z Korei Południowej, na samoloty z Korei Południowej, więc no ciężko, żeby nas tu nie lubili, prawda? Tak jak Wam mówię chyba w trzecim odcinku pod rząd, no czasami nas mylą z Finlandią, ale lubić to nas lubią. Czy Korea Południowa jest w Europie? Przy-, przyznajcie, kto to wpisywał w wyszukiwarkę takie rzeczy. Kolejne. Czy W Korei Południowej. Czy w Korei Południowej jest drogo? Kolejne pytanie, czy w Korei Południowej jedzą psy? To jest pytanie, o które bardzo często pytacie. Czasami dostaję jakiś komentarz pod odcinkiem kulinarnym. Nie, no nie pod odcinkiem kulinarnym, tam widać co robię. Pod odcinkiem z jakiegoś targu. He, he, a skąd masz pewność, czy to co zjadłaś to nie był piesek? Zdarzają się takie pytania i już Wam odpowiadam. W Korei Południowej jest tradycja jedzenia psów, tak samo jak w Korei Północnej. Tylko że w Korei Południowej jest ona już na wymarciu. W sensie myślę, że nie znajdziemy osób z młodszego pokolenia, z pokolenia, nie wiem, czterdzieści plus, które powiedziałyby z pełną stanowczością, że tak, jedzą psy, lubią i w ogóle popierają taki proceder, ale wśród starszych osób dalej znajdziemy osoby, które uważają, że mięso psie jest czymś zdrowym, czymś bardzo zdrowym i potrzebnym ich organizmowi. Jest takich osób trochę, ale nie jest ich bardzo, bardzo dużo i restauracji z mięsem psim w Korei nie znajdziemy sporo. Poza tym te restauracje prawdopodobnie znikną do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, bo w tym roku ogłoszono, że, że sprzedawcy, hodowcy takich, takiego mięsa mają trzy lata, żeby zakończyć taką hodowlę. To, co trzeba tutaj jednak powiedzieć, to że nie ma takiej możliwości, żebyśmy przypadkowo natknęli się na psie mięso gdzieś w Korei, bo po pierwsze, psie mięso jest zawsze dobrze oznaczone, zawsze widać, jakie to jest, co to jest i no nie robi się, nie wiem, wszystkiego z psiego mięsa, tylko jedną zupę. I żadnych innych dań praktycznie nie, nie znajdziemy z tego mięsa. A po drugie, to, to mięso jest bardzo drogie, więc nikt by nie stosował go zamiennie do jakiegoś innego mięsa. Kolejne, czy w Korei Południowej jest bezpiecznie, odpowiedziałem, znowu o psy. I czy w Korei Południowej jest emerytura? Często o to pytacie. W Korei Południowej emerytury to dość nowy wynalazek i yy, osoby, które przeszły na emeryturę kilka lat temu, dostawały bardzo małe emerytury, trochę ostatnio je podniesiono i mm, oszczędzanie na emeryturę swoją zaczęło się w Korei dość niedawno. I każdy, kto pracuje, kto ma jakiś dochód w Korei, ma też konto emerytalne, takie, takie rządowe konto emerytalne, na które odkłada. I ta stawka, którą odkłada, jest zależna od jego zarobku. Więc ja też mam takie konto, też odkładam na swoją emeryturę w Korei, bo o to też czasami się martwią moi widzowie, ale mam i, i są emerytury. Wiek emerytalny w Korei to też jest coś takiego, do czego się inaczej podchodzi. Na przykład często słyszę, że ktoś ma czterdzieści pięć lat i jest na emeryturze i mówi, tak myślę sobie, o co chodzi, przecież to, to jest niemożliwe, dlaczego ta osoba jest już na emeryturze, a ta osoba, osoba powiedzmy odeszła z firmy i stwierdziła, że już sobie odpocznie, bo może sobie na to pozwolić. W przypadku takich dużych firm, gdzie, ta oso- gdzie osoby zarabiały bardzo dużo, czasami około pięćdziesiątki Mogą sobie pozwolić na odejście, a czasami stwierdzają, że odchodzą na emeryturę i na przykład postanawiają otworzyć własny biznes. To jest coś częstego. Czasami jest to spowodowane tym, że te osoby już nie chcą pracować w koreańskiej firmie, powiedzmy w korporacji, czasami nie mogą, nie odnajdują się tam już w młodszym zespole, a czasami po prostu stwierdzają, że chcą iść na swoje, chcą spróbować czegoś nowego. Często osoby, które przeszły na emeryturę z jakichś takich dużych firm, z Samsungów, otwierają własne swoje małe firmy, startupy, które produkują coś, często odnoszą sukces. Więc też bardzo dużo starszych osób możemy znaleźć zatrudnionych w sklepach. Często panie, które sprzedają jogurty, są starsze, często panie, które sprzątają w blokach, są starsze. Często ludzie, którzy już są na emeryturze, postanawiają dorobić i Yy, pracują. Często też w firmach ludzie, którzy już dawno powinni być na emeryturze, dalej pracują i zajmują jakieś wysokie stanowiska, więc no ta emerytura jest postrzegana w Korei inaczej niż w Polsce, ale konta emerytalne są. Potem dostaje się taką, em-, taką emeryturę, jakąś kwotę pieniędzy co miesiąc, tak jak to ma miejsce w Polsce i tak samo jest to zależne od tego, ile zarabialiśmy przed tą emeryturą. Kolejne pytanie, czy w Korei Południowej trzeba iść do wojska? Mężczyźni w Korei Południowej muszą odbyć obowiązkową służbę wojskową. Niecałe dwa lata trwa, jeszcze niedawno trwała całe dwa lata i każdy mężczyzna, każdy pełnoletni mężczyzna musi odbyć tą służbę, ale nie musi od razu iść w, w tym momencie, kiedy został pełnoletni, ale ma na to trochę czasu. Niektórzy idą na drugim roku studiów, niektórzy na trzecim, niektórzy w ogóle po studiach. Służba jest obowiązkowa dla wszystkich mężczyzn, a kobiety mogą iść dobrowolnie. Czy w Korei Południowej pada śnieg? Pada śnieg zimą w Korei Południowej. Zapytamy teraz o Koreańczyków i Koreanki, bo to też może być ciekawe i kończymy tą imprezę, bo oczywiście rozgadałam się za długo. Czy Koreańczycy jedzą psy? No, odpowiedziałam na to pytanie. Dużo piją. Otóż tak, ale nie więcej niż Polacy. W Korei Południowej kultura picia jest taka dość y, obecna w społeczeństwie i picie nie jest często traktowane jak coś takiego nieprzyzwoitego albo złego, w sensie y, ludzie często świętują pijąc, y, odpoczywają pijąc, często mówią, że muszą się napić, bo coś tam, no takie mają podejście trochę, powiedzmy, nie dzisiejsze. Y, ale pije się dużo słabsze alkohole niż w Polsce. Soju koreańskie ma około szesnaście procent, czternaście, szesnaście procent. Pije się je z kieliszków jak wódkę, więc no, no wychodzi słabiej niż w Polsce. Pije się też piwo, ale też w mniejszych ilościach, jest ono też droższe niż w Polsce. I są często mniejsze niż w Polsce. Najpopularniejsza jest chyba taka puszka zero trzy, więc to pokazuje też ilość wypijaną. Trzeba też powiedzieć, że Koreańczycy mają bardzo słabą tolerancję alkoholu. Nie wszyscy tolerują alkohol dobrze, często Wypicie alkoholu powoduje u nich przyspieszone, przyspieszone bicie serca, wysypkę. Bardzo wielu Koreańczyków robi się po, po nawet łyku czy dwóch piwa czerwonym. To jest przypadłość w dużej mierze Koreańczyków, ale też części innych Azjatów, więc piją, ale, ale nie aż tyle. Duża jest też dysproporcja między piciem wśród kobiet a wśród mężczyzn. Mężczyźni znacznie więcej piją, szczególnie z kolegami na wyjściach służbowych jakby, a kobietom jakoś tak bardziej niż w Polsce, mam wrażenie, nie wypada tutaj. Bardziej będą udawać, że nie mogą. Co ciekawe, tutaj nie ma takiego pytania, ale warto tutaj też powiedzieć o paleniu, bo bardzo wielu Koreańczyków, mężczyzn, pali papierosy. Szczególnie jest to obecne w firmach. Oni wtedy mają więcej przerw, więc myślą sobie, że im się to opłaca. Ale też wielka jest tu dysproporcja między palącymi mężczyznami a kobietami. I wśród kobiet no, nie znajdziemy prawie na ulicy takiej normalnej, nie jakiejś klubowej kobiet, które palą papierosy. Bar- bardzo widać różnicę między Polską a Koreą w tym aspekcie. Pamiętam, że jak pracowałam w koreańskiej firmie i przyjechaliśmy tutaj de- na delegację, było też kilka innych Polek i tylko Polki z kobiet paliły, a żadne Koreanki nie paliły na dachu, bo zwykle takie miejsca do palenia koło firm są na dachu, na dachu firmy. Tam się wychodzi zapalić, albo gdzieś przed firmą ludzie wychodzą zapalić i tam zawsze znajdziemy tłumy mężczyzn, a nigdy kobiet. Czy Koreańczycy lubią Japończyków? Odpowiedź jest jedna, prosta i krótka. Otóż nie. <laughs> Nie będę się tutaj rozwodzić. Nie lubią Japończyków. No, mogłabym się tu silić na jakąś poprawność polityczną, ale no nie lubią Japończyków. Nie, no tak jak nie wiem, jak my nie lubimy różnych innych krajów. Ja może, żeby mi tu inne pytania mnie nie zaskoczyły, dam, czy Koreańczycy są? I mi tutaj wyskakują odpowiedzi. <laughs> Ja nie mogę. Czy Koreańczycy są przystojni? To mówią, nieładne to co ładne, a to co się komu podoba. Aktorzy czy piosenkarze w większości są przystojni, ale na ulicach znajdziemy mniej więcej taką samą proporcję przystojnych i nieprzystojnych mężczyzn do tej proporcji w Polsce, tak mi się wydaje. Jest tu też pytanie, na które chciałabym odpowiedzieć, bo często to Was zastanawia, czy Koreańczycy są wysocy. Koreańczycy średnio są niżsi od Polaków o parę centymetrów, jak popatrzymy na te średnie statystyczne dane, ale wśród Azjatów są jednym z wyższych krajów i jest duża dysproporcja między starszymi Koreańczykami i młodymi Koreańczykami. Starsze osoby są w Korei dość niskie, dlatego że całkiem niedawno była wojna koreańska, całkiem niedawno jeszcze były te czasy, kiedy ludzie w Korei nie mogli sobie dostarczyć odpowiednich ilości składników odżywczych, ale młodsi Koreańczycy są już dość wysocy. Oczywiście nie tak wysocy jak Polacy, ale dość wysocy i, i Yy, tak jak wśród starszych Koreańczyków, na przykład stoję wśród mężczyzn, to ja będę często najwyższa, mam około metr siedemdziesiąt dwa, trzy centymetry wzrostu, ale wśród młodszych Koreańczyków, nawet jak kiedyś uczyłam dzieci i nastolatków angielskiego, to wśród tych nastolatków ja zwykle byłam najniższa. I, i, tak, I tak to mniej więcej wygląda. Dużo wśród młodszych pokoleń coraz więcej jest wysokich Koreańczyków. Wzrost mężczyzn często przekracza siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Żebym nie musiała odpowiadać na pytania, czy Koreańczycy są dobrymi kochankami. <laughs> Nie mam przesadnie dużo doświadczenia. Czy Koreanki? Czy Koreanki są ładne? To tak jak z mężczyznami, ale no wiele Koreanek jest ładnych. Czy Koreanki lubią Polaków? Wydaje mi się, że proporcje wśród Polaków w Korei więcej jest jednak Polek, które są w związku z Koreańczykami, niż Koreanek, które są w związku z Polakami, ale Koreanki lubią obcokrajowców, szczególnie jak są z krajów o wysokim P K B, myślę. Czy Koreanki są wysokie? I tutaj tak samo jak w przypadku mężczyzn, yy, ta tendencja wzrostowa jest w sensie starsze Koreanki są no dość niskie w większości, a młodsze Koreanki są coraz wyższe, ale przy tym oczywiście dalej statystycznie niższe od Polek. Czy Koreanki mają trądzik? Tutaj nie ma różnic, mają tak samo jak wszyscy inni. Może te, te, to pytanie wynika z tego, że koreańska pielęgnacja jest dość popularna w świecie, nagłośniona i Koreanki, jak sobie wyobrażamy jakąś kobietę, to raczej wyobrażamy ją sobie bez trądziku, ale wiele osób w Korei ma trądzik tak samo jak na całym świecie. Czy Koreanki się opalają? Tutaj mogę jednoznacznie powiedzieć, że się nie opalają, raczej chronią się na każdy możliwy sposób. Tutaj przykład przed słońcem, bo nie chcą, żeby ich skóra się opaliła, bo wiedzą, że to wiąże się z szybszym jej starzeniem. Poza tym popularna w Korei jest jasna skóra, uważają Koreanki, że wygląda się wtedy młodziej i lepiej. Czy Koreanki mają okres? Tak. Tak mają. Czy Koreanki malują paznokcie? Tak, malują. Chociaż wydaje mi się, że wybór lakierów w Korei jest mniejszy niż w Polsce, bo częściej, jeżeli malują paznokcie, to idą do salonu. Rzadko kto to robi w domu, mam wrażenie. Ale jest też duży wybór różnych takich naklejek paznokciowych. Jeżeli interesuje Was temat, to był odcinek na tym kanale o paznokciach. Może to jest nisza, w którą powinnam iść. I ostatnie pytanie, Koreanki czy Japonki? Może dlaczego? Jeszcze tylko wpiszę dlaczego. Tu jest ciekawe pytanie. Dlaczego Koreańczycy śpią w ubraniach? To jest pytanie, na które ja w końcu muszę odpowiedzieć, bo często mnie o to pytacie. Czy to prawda, że Koreańczycy i Koreanki, czy ludzie w Korei śpią w ubraniach? Jak się ogląda jakieś koreańskie seriale, to tam nie wiedzieć czemu ludzie idą spać w płaszczach czasami. Po prostu jest scena, że ktoś idzie spać i nagle idzie spać w tych ubraniach, w których chodził przez cały dzień.
Nie wiem. To jest... Nie wiem, czy to ktoś tego nie wychwycił w tych tysiącach koreańskich seriali. To się bardzo często powtarza, <laughs> ale to tak nie jest. Koreańczycy nie śpią w ubraniach, śpią normalnie w piżamach. No śpią w piżamach, tylko nie, nie pokazują tego w serialach, ale jest inna ciekawa rzecz, która się sprawdza. Często jeżeli oglądamy koreańskie seriale, to tam ludzie siedzą w restauracji i jedzą coś w kurtkach, z których przyszli z dworu. I to jest, i to jest typowe. Często nie ściągają tych kurtek. Ja nie wiem, czy oni mają jakąś inną regulację temperatury. Ja się zawsze rozbieram w tych restauracjach, a większość moich znajomych nie ściąga kurtek. Dlaczego Koreańczycy uczą się polskiego? Widzę swój wpływ na te pytania. Dobrze. Dlaczego Koreanki są szczupłe, Koreańczycy są szczupli? O tym mówiłam już kiedyś na tym kanale. Był cały odcinek chyba o nawet takim samym tytule i no nie do końca są szczupli wszyscy. W sensie są też osoby z nadwagą w Korei, ale tak uogólniając, yy, styl życia i dieta w Korei yy, sprzyja bardziej troszeczkę byciu szczupłym, w sensie ludzie jedzą posiłki o bardzo regularnych por- porach, bardzo też dużo warzyw i kiszonek jedzą w tych posiłkach, mniej jedzą deserów, w sensie desery spotkamy na każdym kroku, bardzo wymyślne, ale jakby tolerancja Koreańczyków na te desery jest mniejsza. Jak idą do kawiarni, to często trzy osoby zamawiają jedno ciasto na spółkę. Nie ma takiego zwyczaju, że jak kawa po południu, to do niej kawałek serniczka. Więc no, dużo się rzeczy na to składa i też bardzo dużo Koreańczycy składą y, nacisku na uprawianie sportu. Bardzo wszyscy uważają, że sport to zdrowie i że trzeba go uprawiać, więc zobaczymy bardzo wiele ćwiczących osób na świeżym powietrzu, nawet starszych osób i to wszystko się na to składa. Dobrze, dlaczego Koreańczycy? No ale tu się wszystko powtarza. Dlaczego Koreańczycy śpią w ubraniach, uczą się polskiego, są szczupli, no to powiedziałam, lubią miód. Kto nie lubi miodu? Nie wiem, bo miód jest smaczny. Dlaczego Koreańczycy mają skośne oczy? No cóż, myślę, że to jest dobry znak, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję za uwagę i kończymy ten odcinek. Znowu się wyrobiłam na styk z moją przerwą. Dobrze, kończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i widzimy się w następnych odcinkach na kanale Pierogi z Kimchi. Więc oczywiście subskrybujcie ten kanał, klikajcie łapki w górę i mówię Wam pa pa!